To będzie po prostu opisanie tego, czego strasznie nie lubię w reportażach. Drażnić, wkurzać, frustrować, cokolwiek. Po co to trzymać? Wyparłam kompletnie. Cześć! Witam Was w dzisiejszym odcinku Fiszkowej Kartoteki. Ja mam na imię Monika. I cóż, i tutaj na tym kanale opowiadam zwykle o książkach. Raz na tydzień czeka na Was podsumowanie tygodnia, w którym opowiadam o książkach, które przeczytałam, książkach, które czytam, książkach, które kupiłam, dostałam, wypożyczyłam, ale także podsumowuję różnego rodzaju wydarzenia kulturalne, których doświadczyłam w tym ubiegłym tygodniu, to znaczy filmy, wystawy, czasami przedstawienia i tak dalej. Jeżeli macie ochotę dołączyć do takich codziennych podsumowań, to zachęcam Was do subskrypcji, do kliknięcia w dzwoneczek pod moim kanałem, bo wtedy będziecie informowane, informowani o kolejnych filmach. Natomiast dzisiejszy film to nie jest podsumowanie, będzie to film, w którym trochę będę narzekać. Pomyślałam o czymś takim, ponieważ niedawno czytałam pewien reportaż, który nasunął mi pomysł do tego filmu. No i właśnie dzisiejszy film to będzie po prostu opisanie tego, czego strasznie nie lubię w reportażach. To będzie po prostu zwyczajne narzekanie na reportaże i dlaczego część reportaży nie podoba mi się. Będą chyba głównie cztery zarzuty do reportaży i nie do wszystkich moich zarzutów będę miała przykłady, bo ja z reguły pozbywam się złych książek, które mamy na półkach. Staramy się trzymać raczej książki, których, które lubimy, które mają szansę na to, że jeszcze do nich wrócimy. A jeżeli coś było złego albo bardzo nam się nie podobało, no to po co to trzymać, tak na dobrą sprawę. Więc dlatego nie będę pewnie miała tutaj przykładów, może nawet nie pamiętam dokładnych książek, bo po prostu wyrzuciłam je z pamięci, wyparłam kompletnie. No i cóż mnie wkurza w reportażach? W ogóle to bardzo lubię książki non-fiction, czyli właśnie reportaże, biografie, różnego rodzaju książki, które nie są powieściami albo opowiadaniami, które nie są fikcją. E, lubię, ponieważ lubię się dowiadywać nowych rzeczy. I tak naprawdę dla mnie to jest kluczową rzeczą, której szukam właśnie, jeżeli sięgam po tego rodzaju książkę. Jeżeli sięgam po reportaż, biografię, to chcę się czegoś nowego dowiedzieć. Więc jeżeli książka dla mnie spełnia właśnie ten warunek, jeżeli ja się czegoś dowiaduję z książki, no to już spełniła moje oczekiwania w jakiś sposób i spełniła swoją rolę dla mnie, swoją funkcję. Natomiast jeżeli się czegoś nie dowiedziałam, no to może się okazać, że po prostu akurat no już wiedziałam więcej, ale książka nadal może być dobra, albo może być po prostu na tyle słabo skonstruowana, napisana, że nie wyciągnęłam z niej nic nowego, albo Nawet pomimo tego, że czegoś nowego się dowiedziałam, to jej konstrukcja, jej forma nie pozwoliła mi albo przyswoić sobie tych faktów, albo po prostu jakoś tak mnie tak mi przeszkadzała, że nie byłam w stanie za bardzo zapamiętać ich, albo przewyższyła swoje te, te zalety swoimi wadami. No i teraz, co mnie denerwuje w reportażach? Pierwszym takim mm, rzucającym się chyba najbardziej w oczy i od razu widocznym em, minusem dla mnie oczywiście jest to, że przypisy są umieszczone na końcu książki. Jeżeli przypisy są w tyle, to po pierwsze przede wszystkim świetnie, że są. Ale po drugie, no niestety dla mnie najwygodniejsze przypisy to są na dole strony. Kiedy jest jakaś treść, ma numerek i zaraz pod tym numerkiem na dole strony jest wyjaśnienie. Mam tu taki przykład, który dobrze zobrazuje właśnie to, o czym mówię. Na przykład mamy tutaj książkę Waleczne Serca Katie Hickman z wydawnictwa Znak Horyzont. Ja nie tak dawno opowiadałam o tej książce, że bardzo mi się podobała i że bardzo Wam ją polecam. I ta książka ma w treści właśnie przypisy na dole, na dole strony. Oczywiście ma również bibliografię z tyłu, ma indeks z tyłu, ma różnego rodzaju dodatkowe przypisy również z tyłu, ale tak naprawdę najważniejsze rzeczy i takie wymagające od razu informacji są właśnie na dole strony wyjaśnione. I to jest świetne. I właśnie tego też oczekuję od dobrej książki reporterskiej, od jakiegoś dobrego reportażu, że ja nie muszę gdzieś grzebać w tyle, um, trzymać sobie dodatkowej zakładki z tyłu e, książki, żeby po prostu łatwo sięgnąć do tego przepisu, bo dla mnie reportaż powinien być, dawać mi dostępną wiedzę, łatwo dostępną wiedzę. Więc ten fakt, że ja muszę gdzieś dodatkowy wysiłek zrobić, żeby tego reportażu, żeby tego przepisu poszukać, dla mnie już jest takim małym minusem, ale to nie jest duży minus akurat, to nie jest jakiś duży minus, to też nie dyskryminuje kompletnie, nie dyskwalifikuje kompletnie książki dla mnie, tylko po prostu stanowi pewne utrudnienie. Nie lubię tego, ale nie sprawia to, że od razu nie będę polecać jakiejś książki. Jeżeli treść jest świetna, jeżeli te przepisy są i przypisami obarczone są, opatrzone są e, wszystkie fakty i wszelkiego rodzaju badania, jestem bardzo zadowolona, że w ogóle takie przepisy się znalazły, bo są takie książki właśnie typu Rewolwer obok Biblii, w której autorzy Nie do wszystkiego dają przypisy. Oczywiście wiadomo, że przypis nie powinien być w każdym zdaniu. To jest jasne i ja się z tym zgadzam jak najbardziej. Ale jeżeli autor powołuje się na jakiegoś rodzaju badania i nie opatruje tego zdania żadnym przypisem, to ja nie jestem w stanie zweryfikować tej informacji, że to są prawdziwe badania, że te badania faktycznie były przeprowadzone, że w ogóle um, autor prawidłowo powoduje, powołuje się na te badania w tej treści książki. Tutaj akurat to było. Tego też właśnie strasznie nie lubię, że jedne rzeczy są opatrzone przypisem, a inne jakby bardzo podobne nie są. To jest coś, co mnie drażni, to jest coś, co wkurza <laughs> mnie właśnie w, w reportażach. I ja oczywiście nie sprawdzam każdego przypisu. To nie jest tak, że ja każdy przypis weryfikuję od razu w sieci i sprawdzam, czy to naprawdę jest to, co autor napisał, ale jeżeli czegoś takiego nie ma, to od razu sprawia, że ja nie do końca wierzę autorowi. Nie do końca jestem w stanie zaufać jego wiarygodności. Więc to, że mm, przypisy są, to jest świetnie, ale powinny być nie wybiórczo, ale do takich większych i najbardziej ważnych faktów lub właśnie różnego rodzaju um, badań naukowych powinny być e, te przypisy zrobione. Czyli to są dwie rzeczy. Przypisy na końcu albo brak przypisów w ogóle. To są dwie rzeczy. Trzecią rzeczą, która mnie drażni i to dosyć mocno, to są osobiste wycieczki autora. Oczywiście to zależy trochę od rodzaju książki, bo może to być reportaż, który opisuje osobiste wydarzenia, osobiste życie autora. Może to być jakaś autobiografia, więc do tego się nie czepiam. Natomiast kiedy czytam o tym, że jest reportaż, jest to reportaż o Ameryce, o różnego rodzaju zjawiskach kulturalnych Stanów Zjednoczonych, to nie spodziewam się tutaj wycieczek osobistych. A tutaj właśnie w tej książce Rewolwer obok Biblii było mnóstwo tego rodzaju um, wspomnień autora, e, wspomnień, które tak naprawdę nie wnosiły nic dodatkowego do tej historii. Nie były jakimś uzupełnieniem e, jakby podstawowych e, informacji, które autor zapisał tutaj w tej książce. Dodatkowo było tutaj mnóstwo tego rodzaju zdań, które na przykład o, opisuje jakąś właścicielkę e, knajpki gdzieś w Stanach Zjednoczonych. No i pisze, że policjant na tą kobietę patrzył jak na kieliszek wódki. Czystej, jeszcze nie wypitej. Albo to ja tak popatrzyłem, głosi kolejne zdanie.
A te wtręty w ogóle, ja nie wiem, jaki mają sens. Absolutnie w reportażu, który nie jest reportażem gonzo, czyli właśnie tego rodzaju reportażem, który opisuje własne spostrzeżenia, to tego rodzaju wtręty są w ogóle zbędne kompletnie. Dla mnie to są wypełniacze po prostu przestrzeni w książce i ja bym je wycięła jako edytorka, ale no okej, nie jestem edytorką. Um, czyli wtręty osobiste w książce, która z założenia nie jest osobista, uważam, powinny być usunięte. I to jest jedna rzecz. To znaczy trzecia rzecz. Nie cierpię słabego researchu, nie, nie cierpię, kiedy e, kto, na przykład są takie reportaże, które opisują to, że ktoś pojechał gdzieś na trzy miesiące i nagle napisał książkę, bo już jest super e, znawcą um, jakiegoś tematu. Albo po prostu coś liznął jakiegoś tematu i od razu pisze książkę. Przez rok się zajmował jakimś tematem i już jest po prostu autorem książki na ten konkretny temat. No nie znoszę czegoś takiego. Uważam, że to też mm, burzy naszą czytelniczek i czytelników um, umiejętność zaufania autorom, bo kiedyś miało się takie zaufanie do tego, że jeżeli ktoś się podejmuje napisania książki na jakiś temat, to zwykle była to osoba, która naprawdę była ekspertem w tym temacie. To była zwykle osoba, która miała pasję, przez wiele lat się tym czymś zajmowała, może zrobiła doktorat nawet z tego, ale po prostu była to osoba, która zęby zjadła na tym konkretnym temacie. A teraz mamy takie czasy, kiedy wystarczy, że ktoś przez kilka miesięcy prowadzi, nie wiem, blog, vlog, yy, jakiś kanał yy, na mediach społecznościowych na jakiś konkretny temat i zostanie yy, poproszony przez wydawnictwo, czy nie napisałby książki i wtedy, no oczywiście mało kto nie zdecyduje się na taki krok, bo to są zawsze dodatkowe pieniądze, dodatkowa rozpoznawalność, więc ja nie winię nawet tych ludzi za bardzo. Ale yy, samo to, że wydawnictwa sięgają po takie osoby, no to jest trochę takie podburzające yy, wiarygodność. Nie mamy już autorytetów, nie mamy też takiego zaufania jako czytelniczki i czytelnicy, yy, że osoba, która pisze książkę, jest naprawdę znawcą w temacie, yy, który opisuje. Więc tego strasznie nie lubię. Słabego researchu i takiego skoku na kasę tylko i wyłącznie ze względu na to, że ktoś czymś się zajmował przez jakiś czas i postanawia napisać książkę. No i ostatnia rzecz, jakiej nienawidzę, nie cierpię, nie znoszę, W książkach reporterskich jest to durnowate poczucie humoru. I oczywiście durnowate poczucie humoru to jest bardzo subiektywne, subiektywna kategoria, ale przodują w tym zwykle popularno-naukowe książki ze Stanów Zjednoczonych. Autorzy tam silą się na jakieś wciskanie dowcipu w każde zdanie albo w każdy paragraf chociażby, w każdy akapit. Tam musi się jakiś fragment kończyć jakąś super zgrabną puentą albo jakimś takim językowym nawiązaniem do czegoś tam, czegoś tam. I jest to tak nadęte, sztuczne i głupie, że mnie po prostu aż zęby zgrzytają, kiedy tego, kiedy to czytam. Ja teraz nie mam przykładów niestety, ale no pamiętam książki o e, matematyce, o jakichś e, sprawach naprawdę interesujących, ale przez te dowcipy po prostu aż mi naprawdę zgrzytały zęby i dostawałam e, wysypki nerwowej, kiedy czytałam coś takiego, bo to są rzeczy, które naprawdę no, nie, przy... nie sprawiają mi przyjemności podczas czytania. Możliwe, że jest tak, że ludzie lubią właśnie tego rodzaju humor, że to sprawia, że jest dla nich to bardziej przystępne, że jest to dla nich um, jakieś takie bardziej łatwostrawne, ale dla mnie to jest po prostu coś, co mnie rozdrażnia tylko. No i to są takie rzeczy, które mnie wkurzają w reportażach, czyli tak, brak przypisów yy, albo wybiórcze używanie przypisów, przypisy na końcu książki, yy, słaby research, osobiste wycieczki autora i ten głupi dowcip, durnowate poczucie humoru. Jeszcze też nie lubię, jeżeli ktoś um, opisuje jakąś rzecz taką fizyczną, e, na przykład obraz i tego obrazu nie ma w książce, chociażby w czarno-białej wersji gdzieś tam zamieszczonego. Wystarczy tak poglądowo, albo opisuje jakąś mapę i ja tej mapy nie widzę, muszę sobie szukać osobno. Jest to dla mnie troszkę trudne, to jest trochę tak jak z tymi przypisami na końcu, że to wymaga ode mnie dodatkowego wysiłku i ja muszę gdzieś wykonać właśnie jakieś dodatkowe kroki, żeby coś sobie obejrzeć, wyszukać dodatkowo. No ale to już jest też taka mniejsza rzecz. Ja jestem bardzo ciekawa, co Was wkurza w książkach non-fiction, w reportażach, w jakichś biografiach, autobiografiach, bo przypuszczam, że jest jeszcze parę rzeczy, które mogą sprawiać przykrość, nie wiem, problemy, drażnić, wkurzać, frustrować, cokolwiek, <laughs> irytować. Napiszcie mi w komentarzu, ja jestem bardzo ciekawa. No i w ogóle, a może w ogóle nie czytacie reportaży, to też dajcie znać oczywiście. No i to tyle. Na dzisiejszy odcinek wystarczy, mi się wydaje, tego narzekania. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć. No i <coughs> przepraszam.
Zaraz sięgnę po taki przykład, który
Yy, yy, cześć.